Ok, moi drodzy, witam wszystkich, którzy przeszli z Facebooka na YouTube, a tych, którzy nie widzieli na Facebooku początku tego filmu, a są na YouTubie, to tam macie link na dole do Facebooka i zobaczcie sobie początek, czyli pierwszą część omawianego tematu, a temat omawiany bardzo prosty. Jak obronić się w wąskim przejściu, jak przejść, jak nie dać się stłuc. Na Facebooku zaprezentowaliśmy Wam z mistrzem Jarosławem dwie możliwości, dwie możliwości. Tam macie link, przejdźcie, zobaczcie. A tu Wam zaprezentujemy dwie następne możliwości. Ok, moi drodzy, i spójrzcie, stoi yy, zakapior yy, i chcemy przejść. Zobaczcie, yy, wszelkiego rodzaju wdawanie się tu w jakieś przepychanki jest bezcelowe, dlatego że wypłaci mi gałę, tak, a jak jest jeszcze cięższy, to przyteguje mnie do ten i tu mi nakładzie, ewentualnie jeszcze wrzuci mnie do rzeki. Jak umiesz pływać, to dobrze, jak nie umiesz, to dobrze. Uwaga, yy, zajmiemy się atakowaniem podstawy, moi drodzy. Jaki by nie był wielki, jak połamiesz mu kolana, no to będzie niższy. Często pytacie, co zrobić, jak gość jest wyższy. No jak mu złamiesz kolano, to będzie tak samo wysoki jak ty, nawet jakbyś miał metr pięćdziesiąt. Spójrzcie. Stoi człowiek, nie chce mnie przepuścić i widzę, że zaczyna dymić. Popatrzcie, odchylam się i kopię. Popatrzcie, to w kolano. Spójrzcie. Idzie, odchylam się raz. Jeżeli jest tu, spójrzcie, dwa, wchodzę na głowę, uderzam łokciem i spokojnie, najspokojniej się oddalam. Spójrzcie. Bęk, raz, widzicie? Mam ten czas. Po kopnięciu, spójrzcie, tu. Zauważcie, ja mam twarde buty, mógłbym z czuba mu pociągnąć i to by było tyle, ale zakładam, że wy na co dzień nie chodzicie w takich butach, więc wykorzystajcie tą część. Spójrzcie, kopnięcie jest w ten sposób, jak w zespole pieśni i tańca, pozdrawiam wszystkie zespoły pieśni i tańca, ojdana, ojdana, spójrzcie, hop, ojdana, nie? Jak macie babcię, mamę, albo sami jak jesteście w jakimś zespole pieśni i tańca, to pozdrawiam. Ja nie jestem, nigdy nie byłem, ale, ale fajną robotę robicie. Patrzcie, uwaga, właśnie, raz, hop, widzicie?
I w tym momencie nie możesz zostawić gościa, bo ci może chcieć, może mieć życzenie ci pójść w nogi, więc uwaga, raz i od razu do głowy i obalasz. Tu oczywiście, jeśli chcesz mniejsze szkody mu wyrządzić, po bebechu, w nabiał i noga. Nie ma co, moi drodzy. Także pierwsza rzecz, pamiętajcie, zamiast tu się skupiać, kopnij tu, patrz, wejdź pięścią albo ręką i tu spójrz, tu uderzyć, tu uderzyć, ewentualnie obalić i po nabiałach, moi drodzy. Druga możliwość, spanikowałeś, spanikowałeś, idziesz, a gość mocno na ciebie napiera, zapierdziela. Co zrobiłem, moi drodzy? Mistrz Jarosław chciał naprzeć na mnie, albo mnie złapać, albo mi zapierniczyć takiego tak. Co ja zrobiłem? Spójrzcie. Wszedłem pod niego i uderzyłem z tyłu łokciem. Pokażemy wam to z tej strony. Spójrzcie, idzie raz, dwa. Wygląda to bardzo, ale to bardzo niepozornie, ale pamiętajcie, że każde uderzenie, ten X w kółko i krzyżyk, moi drodzy, w kółko i krzyżyk, że każde uderzenie w krzyżyk, te, te uderzenia są zabronione na każdych zawodach, nie wolno ich wykonywać, one są bardzo skuteczne. Yy, mogą wyrządzić szkodę napastnikowi, moi drodzy. Spójrzcie, hop! Mogę iść na jedną stronę, a mogę iść, zobaczcie, hop! Widzicie? Tu. I tu oczywiście od razu uderzam, wyciągam nogę i wy, wychodzę, no bo nie dało się przejść. Aha, miałem przejść, tak? To idę w tą stronę. Tak, jeżeli idę w tą stronę, hop, bum, uderzam i idę dalej. Jeżeli idę w tą stronę, popatrzcie, hop, bum, uderzam i idę tam. Jakbyście się zakręcili za dużo razy, no to pamiętajcie, że tam jest mój kolega, co robi miód, a tam jest sklep G S U. Za sklepem G S U się bitki robi, tam kolega robi miód, a tu, a tu byli nasi, moi drodzy. A tu byli nasi. Także, ale już ich nie ma, <laughs> nie, nie wiem. Moi drodzy, dziękuję wam serdecznie. Oczywiście, tak jak mówiłem, dzięki, że przeszliście z Facebooka na YouTube'a, jak z YouTube'a na Facebooka. Jeszcze się to nie pomieszało, mistrzu?
Nie.
A mi się już pomieszało. W każdym bądź razie, yy, techniki, dajcie łapkę, dajcie lajka, udostępnijcie, bo to wspiera nasz kanał. No i oczywiście dzięki, mistrzu, dzięki i do zobaczenia.